Nazywam się Artur Gondek, tak jak kolega powiedział, pochodzę, jestem rodowitym bochnianinem, pochodzę z Bochni. Mieszkam tu od czasu urodzenia, czyli od przeszło 23 lat. Dziwi niektórych pewnie ulokowanie konferencji. Główna konferencja okręgu została ulokowana w Bochni, a nie w Tarnowie, stolicy niejako tego okręgu tarnowskiego, okręgu 15. Otóż złożyły się na to dwie rzeczy. Przede wszystkim obecność pana senatora, którego okręg obejmuje właśnie te powiaty, nie powiaty tarnowskie, nie powiat tarnowski, oraz to, że jestem jedyną jedynką z Bochni. Tak naprawdę realną szansą na posła z Bochni. Liczymy na to, że Bochnia w końcu będzie miała posła i liczymy właśnie na to wyróżnienie dzisiaj w ten dzień właśnie miejscowości Bochnia oraz jej mieszkańców. Jeżeli chodzi o naszą kampanię, myślę, że wielu sympatykom jest ona dobrze znana. Jakby rządzą nią trzy tak naprawdę hasła: wolność, własność i sprawiedliwość, proszę Państwa. Witam serdecznie Panią Alinę, również kandydatkę.
Dobry wieczór.
Zapraszam, można tutaj.
Nie chciałabym w kadr wchodzić.
Się wytniemy.
Dziękuję bardzo. Przepraszam za spóźnienie.
A myśmy mieli nadzieję, że wszystko pójdzie.
Dokładnie. Hasłami, które gdzieś kierują naszą kampanię, to wolność, własność i sprawiedliwość, proszę Państwa. Przede wszystkim wolność. Wolność mojej pięści kończy się dopiero w momencie, kiedy naruszam wolność cudzego nosa. Mogę sobie zrobić z pięścią co tylko chcę, jeżeli nie szkodzę komukolwiek. Mogę robić co chcę, jeżeli nikomu nie szkodzę. Jeżeli szkodzę sobie sam, to sam ponoszę tego konsekwencje. Własność. Każdy człowiek, każdy Polak ma prawo do własności. Jeżeli ja mam szczęście, to jest to moje szczęście i wygrywam nagrodę. Państwu nic do tego. Jeżeli dostaję prezent, to jest to prezent od mojego brata, od mojej rodziny. Jeżeli dostaję prezent, jeżeli dostaję spadek po dziadkach, to jest to spadek po moich dziadkach i państwo nie powinno w to ingerować. Każdy Polak powinien mieć poczucie własności, powinien móc bronić tej własności, nawet wtedy, kiedy na teren jego posesji wejdzie złodziej, wejdzie złoczyńca, powinien mieć prawo do broni, aby bronić własnej własności. Sprawiedliwość. Za Zbrodnie powinna być sprawiedliwa kara, proszę Państwa. Powinna być kara adekwatna do czynu. Morderców powinno się karać karą śmierci, natomiast osoby, które nikomu nie szkodzą, nie powinno się w ogóle karać. Wolność, własność, sprawiedliwość. Te postulaty rządzą naszą kampanią. Ponadto stop podatkom. Jesteśmy za likwidacją podatku dochodowego, obniżeniem podatku VAT do progu 15%. Ze względu na to, że teraz Unia Europejska nakazuje taki minimalny podatek. Wierzymy, że obniżając tak podatki, ściągnie do nas zagraniczny kapitał. Będzie nie brakować tutaj inwestorów, a Polska będzie się rozwijać. Podatek dochodowy jest swoistą karą za pracę. Kiedy zabiera się temu, który jest zaradny, zabiera się przedsiębiorcy, który zarabia więcej, musi płacić więcej podatków. Zarabia się jemu to, co wypracuje, a daje się tym, którzy pracować nie chcą, którzy chcą żyć jedynie na socjalu. Też rozróżnijmy, którzy nie mogą pracować i ci, którzy nie chcą pracować. Bo niestety, ale takich nie brakuje, ze względu na to, że w Polsce mamy system socjalistyczny. Stop islamizacji. Myślę, że jest to temat gorący, świeży. Wielu zarzuca nam, że problem, który się pojawia, związany z islamizacją Europy, poruszamy w kampanii. Poruszamy, bo jest to temat ważny. Również tutaj w Bochni odbędzie się manifestacja przeciw islamizacji Europy. Tego w telewizji nie pokazują, ale w każdym mieście co rusz odbywają się manifestacje przeciw imigrantom. Nie możemy pozwolić na to, aby dla nas obca kultura osiedliła się tutaj. Nie możemy powiedzieć, że naród polski jest ksenofobiczny. Zbliżają się Światowe Dni Młodzieży, nie brakuje deklaracji na przyjęcie przyjezdnych właśnie podczas tych Światowych Dni Młodzieży, nie znając tak naprawdę ich narodowości, a będą oni z całego świata. Polacy dobrze wiedzą, że godząc się na przyjęcie imigrantów, sprowadzają na siebie obcą kulturę, wrogą nam kulturę. Osób, którzy przyjeżdżają po zasiłki, czy osób, które nie chcą pracować. W Polsce nie mamy imigrantów jeszcze tylko dlatego, że mamy bardzo niski socjal. W Niemczech, w Austrii, w krajach skandynawskich ten socjal jest znacznie wyższy, przez co odsetek tych imigrantów jest znacząco wyższy.
Nie możemy pozwolić na to, aby obca, wroga nam kultura była stawiana przed Polakami chrześcijanami. Pani Kopacz chciała przenieść środki, między innymi, które są przeznaczone na Polaków na Ukrainie, właśnie na imigrantów, kompletnie niezwiązanych z Polską. Polacy z Mariupola, bardzo blisko Doniecka, muszą uchylać się przed kulami i deklarują, że mogą sprzątać ulice, by tylko mogli tutaj przyjechać. To samo chrześcijanie w Syrii. Dlaczego im nie pomożemy? Im powinniśmy pomóc w pierwszej kolejności. Dlatego również na listach partii KORWIN znajduje się pani Miriam Shadet, założycielka i tak naprawdę prezes Fundacji Estera, która zajmuje się sprowadzaniem chrześcijan z Syrii. Tych, którzy naprawdę potrzebują pomocy. Nie tych, którzy płacą, żeby się tutaj dostać, żeby móc nas zasiedlić, pokonać demograficznie i brać jeszcze za to socjal. Na to nigdy zgody nie będzie. Wolny rynek, proszę Państwa. Państwo powinno jak najmniej ingerować w rynek. On zawsze sam będzie kierował się swoimi zasadami, będzie nim rządzić niewidzialna ręka rynku. Niepotrzebne są żadne uchwały, niepotrzebne są żadne regulacje, bo ludzie sami sobie poradzą. Jeżeli na przykład mam umowę kupna-sprzedaży, wyobraźmy sobie taką sytuację. Jeden człowiek potrzebuje mniejszy samochód, potrzebuje kombi, bo jeździ tylko z rodziną na wakacje, a ma busa. Drugi potrzebuje busa, gdyż ma prężnie rozwijającą się firmę z meblami, natomiast jeździ kombi, które nie wystarcza. Żeby te osoby mogły się samochodami zamienić, jeden sprzedać drugiemu, muszą od tego zapłacić podatek. Podatek od umów kupna i sprzedaży ogranicza rynek, nie pozwala się rozwijać przedsiębiorcom. Musimy wprowadzić wolny rynek. Od roku 1989, od czasów ustawy Wilczka, która była przełomem, było już tylko gorzej. Wracamy do naszych zapędów socjalistycznych. Nie możemy na to pozwolić. Musimy dać przedsiębiorcom możliwość rozwijania się. Proszę Państwa, silna armia. Obecnie jest to problem pojawiający się coraz częściej ze względu na konflikt, zwłaszcza na wschodzie, za wschodnią granicą. Natomiast musimy mieć silną, liczącą 400 tysięcy żołnierzy, zawodową armię. Armię ludzi, którzy będą przeszkoleni, będą mieli właściwy sprzęt, nie skupywany gdzieś, za przeproszeniem, z demobilu, tylko sprzęt, który będzie gwarantował nam suwerenność i obronę naszych granic. Powinniśmy przeznaczyć 2% PKB na naszą armię. Żeby mieć silną armię, żeby móc bronić własnych granic.
Te postulaty chcę przedstawić m.in. tutaj w Bochni i są to postulaty, które przejawiają się wszędzie, w całej Polsce. Tego chce partia KORWIN. Chce powrotu do normalności. I tej normalności, którą tak naprawdę nie udało nam się poznać, zwłaszcza ludziom młodym. Ludzie młodzi, tacy jak ja, startują w tych wyborach, nie tylko w partii KORWIN, ale w wielu innych ugrupowaniach, dlatego że wiedzą, że jak nie oni, to kto? Jak nie my, to kto? Nikt nie zmieni sytuacji, którą mamy w kraju. Pewne pokolenia niestety wymierają, zastępują ich miejsce innymi. Naturalna kolej rzeczy. I wiemy, że musimy coś zrobić. Jesteśmy w momencie przełomowym i wierzę, że w tych wyborach, jak i kolejnych, będziemy w stanie coś osiągnąć. Wierzę, że Bochnia w końcu od 2007 roku nie miała posła. I wierzę, że w końcu tego posła mieć będzie. Wierzę, że będę mądrze i rozsądnie reprezentował zarówno mieszkańców Bochni, całego powiatu bocheńskiego, wielickiego, brzeskiego, tarnowskiego, proszowickiego, dąbrowskiego, całej Małopolski. I wierzę, że uda nam się przywrócić tą normalność.